Szczernow, Gurman, Jerzy Makieła. Przy Makiele tam może być bardzo ciekawy materiał, który nawet jeszcze nigdzie nie był pokazywany, tylko muszę przykryć twarze. Wiesz, to też dotyczy wojskowości, powiem szczerze, jednego ze śledztw prowadzonych przez samych wojskowych w Polsce, tylko ponieważ tam są rzeczywiście twarze, są ludzie, czy jakoś muszę z kimś to poprzykrywać, bo no różnie może to być. Nigdy ten materiał nie był pokazany publicznie, nigdy. I to są konkretni oficerowie, którzy może już nie żyją, to są też czasami, to było zrobione w 1980, wróć, 1994 roku to było śledztwo zrobione, wiesz? Mówię o wojsku, ja tu nie napisałem o tym śledztwie, tylko napisałem, bo myśmy dostali ten materiał od świętej pamięci Jerzego Makieły, majora, wiesz? Mariusz Buzer, który z grupą UFO nad Polską robi całą masę przeróżnych rejestracji. Niektórzy mówią, że to absolutnie nie, a niektórzy są bardzo ciekawe. No Arkadiusz Miazga nie będzie mógł przyjechać, ale mówi z chęcią nagram jakąś niezadługą wypowiedź jego o jego badaniach, napisał książki też Przypadki polskie. Tutaj zostawiam bez nazwisk, ponieważ jest dużo osób, które coś widziało i jeszcze przybędą, 2 miesiące prawie jest do imprezy, więc zostawiłem pół godziny na tych świadków, którzy wiem, że chcą coś powiedzieć, przyjadą z daleka, wiesz, niektórzy wcześniej się zgłoszą i tam po ileś tam minut dam im, żeby mogli opowiedzieć swoje niezwykłe historie. Niektórych już znam, że chcą przypomnieć historię. No tutaj mam też dla Mariusza Piotrowskiego cały czas Limbusa, też cały czas aktualną propozycję. I tutaj no nie trzymajcie się tak dokładnie godzin, bo to jest robocza wersja, tutaj się niewiele zmieni układ, ale plazmoidy orbsy na wideo i tutaj chcę pokazać zapis na komórce niedawno z konferencji w Irlandii, chcę pokazać orbsy z konferencji we Wrocławiu chyba z 2012 roku, bardzo ciekawe nagranie z imprezy mojej, gdzie było nagrywane dla mnie, to są dla mnie wiarygodne rzeczy, były nagrane z naszych kamer, zapisy wideo tutaj kolegi Ireneusza, ale też z Wylatowa orbsy i plazmoidy. Jedna to jest opowieść, kiedy żeśmy oglądali w 10 osób potężny plazmoid z 12 lipca 2002 roku, taka legendarna historia. Jest niesamowita historia, tutaj nie ma zdjęć, ale opowiedziana przez członków klubu Maskont w Bydgoszczy, to jest historia z 2003 roku, z 15 lipca. Jedna z najbardziej spektakularnych historii, jeśli chodzi o Wylatowo, gdzie było 4 świadków, wyobraź sobie, gdzie ten plazmoid po prostu opisywany przez nich praktycznie identycznie przeleciał, nie tylko, jakby praktycznie przez nich prawie przeleciał, rozumiesz, to tak, to nie że on potrafi po prostu przejść przez ludzi, czy jako światło po prostu gdzieś, czy musnąć, czy coś. I niesamowita historia. No i też chcę pokazać w tym materiale taki zapis, najlepszy uważam, <clears throat> najbardziej wiarygodny zapis <clears throat> wideo z Wylatowa, zapis wideo, plazmoid to jest, o ile pamiętam, z lipca 2006, gdzie mamy świadków i jednocześnie na kilku klatkach z systemu monitoringu ten plazmoid został wielkości piłki, powiedzmy, do takiej, nie wiem, do tenisa, tak, a może takiej siatkowej. Przeleciał przed rogami 3 młodych ludzi, oni doświadczyli i mam ten zapis na kilku klatkach, te stop klatki, to jest, wiesz, ważne. No i po to, żebyś tutaj 45 minut masz plazma jako stan materii, energii, jako nośnik świadomości. Mogę trochę to zmienić, bo ty mi tam coś wysyłałeś, jak to sformułować, bo to jest bardzo na razie robocza wersja, ale tu masz pełne 45 minut i wcześniej ci jeszcze robię, rozumiesz, egzemplifikację, coś takiego naprawdę ma miejsce, przynajmniej jeśli chodzi o moją wiedzę.
Jak mnie nie wyrzucisz po pierwszym dniu, no to to się odbędzie.
Nie, no ale no przecież ja ci nie mogę wyrzucić, jesteś tutaj w ogóle gościem.
Możesz, wszystko możesz.
Ja wiem,
Także jak przetrwam pierwszy dzień, na pewno będzie. Pójdę z plazmą już absolutnie na całość.
<laughs> Już to wiem, zapaliłeś się, fajna pasja. Wiesz, jesteśmy naprawdę otwarci tak samo na plazmę, jak i na tych ludzi, którzy twierdzą, że utrzymują kontakty z kosmitami i to czasu trzeba życzliwie posłuchać każdego. To są, tutaj mamy te głośne przypadki, wiesz, chcemy omówić pułkownik Leonid Bargier, poznałem go kiedyś, już niestety nie żyje. Robiona była regresja histotyczna przez Andrzeja Kaczorowskiego, ostatnio występował w NTV. Grzegorz Nowak, mamy zapisy stare i była robiona regresja przez Andrzeja Kaczorowskiego, więc będzie też Andrzej Kaczorowski będzie miał wystąpienie. Elżbieta tutaj jest specjalnie, bo Ela, jak ostatnio pamiętam przed laty, już nie chciała, żeby podawać jej nazwisko, może nawet zmieniła. Była też regresja robiona i tak to pokażemy, żeby to oczywiście nie te tak zwane dane wrażliwe gdzieś nie, no i nieżyjący Ryszard Pospieszny, jest nagrana ta regresja, ona bardzo długo nie trwała, została przerwana nagle właśnie znowuż przez coś, co nazwałbym plazmoidem, ponieważ on kiedy był w tej regresji, to będzie widać na nagraniu, To jest pod Wylatowem, to wszystko Andrzej Kaczorowski robił, naprawdę mocny hipnoterapeuta, <laughs> czasami kontrowersyjny, ale mocny, robił to dla nas i to była taka sytuacja, kiedy myśmy wprawdzie tego na nagraniu nie widać, ale świadek, znaczy ten, to jest w regresji hipnotycznej, zaczyna opowiadać pewne bardzo już ważne sekwencje, bo zobaczył UFO nad swoją głową, rozumiesz, i potem pamiętał tylko, że no, coś było, popatrzył, upadł, nie upadł, wstał, już było ciemnawo, to było jasno i niewiele pamiętał. I w momencie, kiedy myśmy w tej regresji, Andrzej go tam poprowadził w tą część, której już normalnie nie pamiętał, zaczął sobie opowiadać o tym, że gdzieś jest wciągany do góry po jakimś promieniu światła i w tym momencie, kiedy, a co dalej? Nagle, o, kula światła, kula światła, i wpada, i wiesz, i wpada mi do głowy, wiesz, ja kuli nie widzimy, ani nie ma na zapisie, on to mówi, nie? I on się wybudza. I mówi, no gdzie ja jestem? No, gdzie jesteś? Jesteś u siebie w domu, bo tam była ta regresja, rozumiesz, nie? Ale właśnie bo te sprawy z plazmą są absolutnie niesamowite, one są absolutnie wymiarowe, więc też przy okazji fajnie, że nawet w tej historii dotyczącej regresji hipnotycznej pojawia się coś, co mogłoby być kulą plazmy, tylko że no nie, tutaj niestety się to nie było tego dla naszych oczu. I teraz tak, wchodzimy w niedzielę na 15 i to gruba godzina jest, bo sam wiesz, ile czasu poświęciłeś na studia i wszyscy się na tym pochylamy, to co się dzieje przed Kongresem USA. Sprawa UFO UA przed Kongresem USA, jaka tu jest gra. I tu chciałem do dyskusji panelowej, bo to wiesz, są różne zdania. Jesteś ty, ja koniecznie też Witek Zalecki, ja nie wiem dlaczego Witka zawsze pisze Zalecki, to jest Witku, przepraszam cię bardzo, ale ja mam tak czasami z nazwiskiem, dobrze, żebyś znał. I Damiana Trele, zaprosiłem tylko te osoby, które naprawdę wiem, że śledzą ten temat, wiesz, starają się mieć jakiś rodzaj na ten temat zdania, wiesz, jakieś przemyślenia, różne, ale jednak to nie jest takie sobie, że pływa, a słyszałem tam pachcia, bo wiesz, że naprawdę się pochylam nad tym. I też będziesz mógł po swojemu przecież to powiedzieć. I tutaj jest bardzo ważne, po godzinie 16, cały czas niedziela, ja przypomnę, to jest ważne. Minęło 27 lat, historyczne listy otwarte w sprawie UFO do prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i prezydenta Lecha Kaczyńskiego oraz inne listy apele, które pisaliśmy na pierwszym, drugim UFO forum, a nawet trochę na późniejszych. One są całkowicie zachowane, one mają też, można powiedzieć, te dowody potwierdzenia jeszcze zachowane, wiesz, z tego, no, z poczty, tak? No i przy okazji pokażemy też odpowiedź biura prezydenta, no a potem to oczywiście czas na przełom, ja przygotuję, to będzie kwestia do dyskusji. Uważam, że powinniśmy stosować jako Międzynarodowe Forum UFO, to już oczywiście nie wszyscy się muszą podpisać, list do prezydenta RP, do Dudy, do Tuska jako premiera i marszałka Sejmu, który by po prostu był pewnym takim no, apelem o jawność, taki disclosure po polsku, wiesz, skoro pisałem listy przed 27 laty, tak, nawet wtedy media, powiem ci szczerze, głównego nurtu gdzieś tam to odnotowywały, tak teraz uważam, że tym bardziej jest czas po tym, co dzieje się w Ameryce, nie tylko zresztą, też trochę przecież w Meksyku, że powinniśmy oficjalnie zwrócić się do tych, powiedzmy, person. Nie spodziewam się, że odpowiedzą, ale z drugiej strony nadamy temu na pewno jakiś wymiar medialny, to pójdzie w świat. Wcześniej będzie przygotowany tekst, troszkę tak jakby jakiś konsensus, mam nadzieję, zbuduje, że to będzie ileś osób wcześniej jakby za, potem możemy zbierać podpisy, potem w całej Polsce, no ale trzeba to wysłać, po prostu. No jako gospodarz imprezy to mam prawo sobie pozwolić na taką inicjatywę, najwyżej nie wszyscy się pod tym podpiszą.